No, chciałem stworzyć grupę, a niechcący zminimalizowałem grę.
Heiße? Ja. Dies war. Dass ich soll.
Nie fajnie. No, atakujcie ładnie. Może zaraz się pozbędziemy w końcu tego żółtego.
Dies war ja.
A tu jagódki jeszcze nie zajęte. Oj. Tutaj się rozpanoszył mocno z tymi trebuszami. I fajnie by było jakoś tak stanąć, żeby nie sięgał. Nie sięgał nas. Nie, nie, nie. Idziemy jeszcze kawałek dalej. A, muszę zniszczyć tutaj tę stajnię, bo inaczej nie wyjdzie. Dobra, mamy trochę tutaj możliwości. To robimy jednostki. Okej.
Ja.
Ty tutaj się obijasz.
Bu wäre.
A to masz. O. I jeszcze oczywiście. No weźcie tam przejdźcie, przecież pokazałem, że macie tam iść.
Ja. Dass ich soll.
No, możecie tam przejść.
Bereite. Sasa.
Czemu udajecie, że nie? Nie wierzę, no czemu oni tam nie przechodzą? To już mi się nie podoba.
Heiße? Dies war. Ja.
Dobra, idźcie w tę stronę i tyle.
Ja.
A wy pójdziecie tędy, skoro tam się nie da.
Ja.
No tak, cofa się.
Heiße, dass ich soll. Dies war.
Wow. Ale beznadzieja. Całą armię mi rozwalili, bo przez dziurę nie chcą przejść. Ech. Dobra, sobie bramę tutaj rozwalimy w takim razie. No i w takim razie też przydałoby się paru mnichów, którzy poleczyliby taką armię.
Bereite, dass ich soll.
Ty chodź i ty chodź.
Ja. Ja.
O, wiedziałem. Atakujecie.
Bereite, dass ich soll.
A wy się ukrywacie.
Ja. Dies war. Ja.
Dobra. Teraz rozwalamy tę zieloną bramę jeszcze.
Ech.
Heiße, Rete.
Dobra, to proszę mi chronić ich.
Bereite, Buvere, Heiße, Buvere.
No ale co ty masz za problem? Nie rozumiem, do której farmy są przypisani. Nie, nie, to już nie musisz niszczyć. A zróbmy sobie jeszcze więcej trebuszy. Czemu nie? O, w końcu się nam limit jednostek wyczerpał.
Ja. Dass ich soll. Heiße? Ja.
Dobrze, o, tutaj Ryszard się pojawił ze swoją kawalerią.
Ja. Dass ich soll. Bereite.
Bereite, dass ich soll.
Dobra, kapłani idą z nami. Chciałem atakować tędy, a zaatakujemy jednak od tej drugiej strony.
Ja. Zerstürme. Bereite. Heiße? Strittet.
Dobra, jako tako jest. Tutaj proszę pójść. Ej, załatwili mi tu mieszkańców. Nie zauważyłem nawet, kiedy to się stało.
Hey, ja? Holzer. Rete. Dass ich soll.
Uvere.
No, ale zamku nie ruszyli chociaż. O! Ty już się pojawiasz. Świetnie.
Ja.
Nie, nie, nie. Nie zbliżać się do centrum miasta.
Heiße?
Heja, dies war.
Tu jest pozycja obronna. Niszczymy ten jego zamek, to jest jego jedyny. Nie będzie już słoni.
Bereit. Dies war.
Ale jakiś mocny ten zamek. 7000. Persowie mają mocniejsze zamki, widzę. O, i chyba wystarczy. Tak, zamku już nie mają. Zaraz centrum miejskiego nie będą mieli.
Okej, lecimy dalej. Zniszczymy mu zakład artyleryjski, żeby nie miał również... O! Ale dużo narobiło się tych jeszcze. Okej. No nie powiem, wcześniej ten Ryszard bardziej tutaj pomagał. Aha, on teraz się tutaj gnieździ pod murem. Wcześniej to przyszedł pomóc mi zaatakować żółtego. Go pokonać. O!
Heja.
Uvere.
Teraz możemy sobie to złoto zabrać. Dobra. No, nie wiem, czy żółtego uda się nam pokonać, tak na dobre. Ale będzie na pewno bardzo osłabiony. Okej, tu ma jeszcze jeden zakład artyleryjski, ma też centrum miasta. A wy to możecie jednak chyba być w takiej bardziej ofensywnej postawie. Bo tutaj pełno mieszkańców lata, a oni nic nie robią sobie z tego. No, niszczymy wieżyczkę. O, i się jeszcze pojawił onager oczywiście. Tutaj centrum miasta
Dass ich soll.
się pojawiło.
Zerstürme.
Okej. Dobra, już przyspieszam tę rozgrywkę teraz. Będzie lepiej. Zielonego zostawiamy w spokoju. O! Żółty. Damaszek ponosi porażkę. Dobra, podjedźmy trochę bliżej. Zniszczymy tę wieżę Saladyna.
Okej. No i będziemy tutaj się przenosić. Czy jest jeszcze jakiś kamień w ogóle niezdobyty? Jest. Tutaj kamienia mamy
Ja.
Holzer, Hover,
sporo.
Bereite.
Hover, Hover.
To tutaj sobie pozbieramy kamień.
Ja.
Tu jeszcze parę jednostek naszych.
Heiße.
Chciałem dodać ich wszystkich do jednej grupy.
Bereite.
Nie z tym klawiszem? Aha, z tym.
Heiße.
Dobra. Tutaj to my zbudujemy zamek właśnie.
Heiße.
Jeszcze jeden.
Ja. Rete, Buvere,
O, i tutaj jest kamień, którego zielony w ogóle nie ruszył nawet. A, tutaj jednostek też nie potrzebujemy. Możemy sobie przenieść. No wcześniej było tak, że on w ogóle robił trebusza, a teraz zrobił jakiegoś trebusza? Wydaje mi się, że nic nie zrobił z tego. Wcześniej, aha, dwa zamki zrobił, ale trebusza nie zrobił. Spróbuję mu wysłać daninę. Zobaczymy, co wtedy zrobi. Tylko bankowość weźmiemy, żeby daniny nic nie kosztowały. Możemy jeszcze tego kapłana tutaj dołożyć, tego kawalerzystę.
Bereite.
W ogóle mamy tutaj taki guziczek, który pozwala nam, o właśnie, znaleźć na mapie wszystkie jednostki wojskowe.
Bereite,
Tutaj coś jest jeszcze zaznaczone. Mam wrażenie. Aha, jednostki z tego miejsca, z zamku są. Tutaj parę koni. Dobra, wszyscy tutaj.
Heiße, Buve, Buvere, Bu, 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 Buvere,
Dacie? Dacie? O, dali. Przesunęli się dla nas. I z drugiej strony zbudujemy jeszcze jeden zamek.
Buvere,
No, cała armia się tutaj nam zbierze. I wydaje mi się, że możemy nie pokonać ich na raz. Tylko będziemy musieli trochę się jeszcze nastarać tutaj.
No, idźcie tam teraz.
Ja. Dies war. Ja. Dies war.
Jakoś dziwnie mi się zaznaczyli.
Ja. Ja. Dass ich soll.
Dobra, wy tutaj będziecie bronić.
Ja. Dies war. Dass ich soll.
Zaraz zniszczymy sobie ten pierwszy zamek.
Ja.
18 trebuszy mam.
Heiße? Dies war.
Wy będziecie grupą 2. Też na obronie.
Strittet, dass ich soll.
A wy jedziecie atakować.
Hey ja.
Ja, ja, dass ich soll.
Dobra, chodźcie dalej. Nie wiem, czy te jeszcze sięgają. Jeszcze nie sięgają. To dalej naprzód. Ale miło, że nam pomaga Ryszard.
Ja.
Tutaj sobie zbudujemy kopalnię, kamyczki będziemy zbierać.
Buvere.
No, 18 trebuszy to nie mieli szans z nimi. Wiadomo. Myślę, że możemy tutaj naszego cesarza w beczce już przywieźć bliżej.
Ja. Buvere.
O nie. Mamy onagra. Onager zniszczony. Tego też nie chcemy. I wcześniej ja tutaj niszczyłem cały jego obóz, ale może wystarczyłoby się tutaj ładnie przebić
Bereite, dies war.
przez Jerozolimę już. Jerozolima ma słabą armię, więc nie będzie to jakoś nas nękać mocno. Jerozolima ma tylko jeden zamek i w większości jest bierna. Dobra, kto tu nic nie robi?
Bereite. Hey ja.
Wy nic nie robicie. Możecie przyjść tutaj. Nie wiem, czemu on zostawia tutaj takie surowce.
Buvere.
Nie korzysta z nich.
Hey, ja.
Ale jego strata.
Bereite.
Zbudujmy sobie tutaj młyn.
Buvere.
A, i tutaj ma jeszcze wieżę z bombardą. To największy problem. Albo czekaj. Zburzymy sobie jeszcze mur.
Oni nam tutaj... Przydałoby się... A nie zrobiłem tego, wiarę. O 50% trudniej nas nawrócić. Dobra, może tych koni to sobie więcej tutaj dorobimy. Ile wlezie? A, miałem daninę dać Ryszardowi. Dostaniesz 1000 wszystkiego oprócz kamienia. Bo z kamieniem próbowałem wcześniej, a nie sprawiło to, by zbudował jeszcze jeden zamek na przykład. A trebusza nie robi. A wcześniej robił. Ciekawe, od czego to zależy.
Heiße? Ja.
Dobra, chodźcie. Weźmy też naszych kapłanów.
Heja, Dies war.
Tu chodźcie wszyscy. O, fajnie, że on nie ma halabardników, tylko tych zwykłych.
Ja.
Chociaż tyle dobrego.
Sasa.
Okej. Gdzie jest Ryszard? A, zrobił trebusze. Tylko używa ich tam, gdzie w ogóle nie potrzeba. O, o.
Bereite.
Tu mamy onagra. No i do tej armii to chyba by się bardziej przydało, żebyśmy
Hey, ja.
Hova.
tutaj porobili. A zróbmy jeszcze jeden zamek.
Buvere.
Heiße, Hauwa. Buvere.
Tak, zamek zrobimy, a potem zrobimy
Ja.
strzelnicę jeszcze. Bo tutaj są takie jednostki, które chyba lepiej
Heiße?
strzelnicą kontratakować. Jednostkami strzelającymi. No, dużo mamy tych kapłanów. No, ja może schowam te trebusze
Bereite. Ich soll.
w tym momencie.
Ja. Sestome.
Heise.
Ruszcie szybciej na zamek. O, dobra, żyjemy tutaj jeszcze jakoś.
Bereite.
Wycofajmy się. Kapłani też idą, też idą. A ten zielony tutaj najbardziej przeszkadza. Ech.
Bereite. Heiße.
Dobra, robimy strzelnicę.
Buvere.
Raz, dwa, trzy, nawet cztery.
Buvere. Buvere. Buvere.
A wy co?
Heiße? Dies war.
Aha, bo ja ich tutaj wszystkich przyciągnąłem.
Ja.
Dobra, teraz mam nadzieję, będą się zatrzymywać na tym zamku. Zieloni. O, pomarańczowy znowu idzie. Trebuszami. O. I tutaj możemy na przykład kanonierów sobie ustawić do roboty. Oni chyba będą najlepsi w tych walkach.
Hey, ja, bereite, Hover.
Dobra, chodźcie tutaj. A, ten sobie łazi. Dobra, atakujemy.
Heiße? Ja. Dass ich soll.
No i dużo tych mameluków tutaj ma niestety. Dobra, lecimy.
Ja. Dies war.
Bronimy terenu, bronimy. Tutaj najlepiej byłoby właśnie te klasztory poniszczyć. Dobra, tu na szczęście jest zwykła twierdza, a nie wieża z bombardą. O, o, o. Dobra, zakład artyleryjski też niszczymy. On ma tutaj centrum miejskie, ale on chyba nie ma mieszkańców. Dobra, atakujecie tego. I tego. I znowu mi kogoś nawrócił. A przecież wiarę stworzyłem. Wynalazłem. Kto znowu?
Bereit. Hey, ja?
A, to wy. No to złoto jeszcze macie.
Hover.
Uciekajcie. Kto tu jeszcze? Gdzie jakiś mnich był? Niewidoczny.
Ja.
Dobra, mnisi, chodźcie tutaj.
Rete.
O, nagle się wyłoniła cała dwójka. Jeszcze jeden idzie.
Ech. Za dużo tych klasztorów. O, i kolejny. Dobra, chodź tutaj. Pomożesz nam. No, ale zaraz się uda. Jeszcze tylko tutaj podlecimy, tak żeby zniszczyć wieżyczki, które tu są. Musimy uważać, żeby nie zniszczyć kopuły na skale właśnie. I tak to się wszystko już uda.
Almost there! Just a little bit more!
Tak, jeszcze tylko chwila. No, jeszcze tylko chwila i pierwszą kampanię będziemy mieć z głowy. Dobra, on atakuje tylko oszczepnikami, więc to żadne zagrożenie. Na szczęście. No i tutaj chciałem tych poużywać, a się nie uda. No, jeszcze sekundka. Nie atakuj.
The Emperor has reached Jerusalem. Not in the manner he expected, but it is one final victory for Frederick Barbarossa.
No halo. <laughs> Gdzie moje zwycięstwo? Zwycięstwo!
There is a legend concerning every great king, from Arthur on through Barbarossa, that says the king will return someday when his country needs him. Myths and legends about the sleeping emperor were passed down in German folktales. The Holy Roman Empire did not endure. She fell back into a patchwork of tiny city-states. Some would say Barbarossa's rule was a failure. But is it not a greater testament to the man that it was the force of his will alone that held the empire together? And what of Henry the Lion? With Barbarossa gone, there was nothing stopping him from returning to the Holy Roman Empire. But I am an old man now. <laughs> What harm could I possibly do?
Czyli na koniec dowiedzieliśmy się, że Henryk Lew, który był dwa razy naszym sojusznikiem, który nas zdradził w dwóch misjach, był narratorem naszej opowieści. No ciekawe, zobaczmy sobie najpierw mapę. Tutaj jeszcze... O, nawet stworzył tutaj trebusza sobie. Dwa zamki tu jeszcze miał. No dużo potężniejsze miasto tutaj stworzył. No i tym bardziej uważam, że całkiem niezłym pomysłem było zniszczenie tej jego północnej bazy, bo też była całkiem niezła. A jak tutaj miał jeszcze drugą, no to naprawdę był potężnym przeciwnikiem. Tutaj w ogóle żółty miał jakąś swoją taką wioseczkę pełną domków. Ciekawe. Tutaj Saladyn miał namioty. No i to w sumie wszystko. Jerozolimę zniszczyliśmy praktycznie całą. No dobra, zobaczmy nasze statystyki. Pod każdym względem jesteśmy najlepsi. Zabiliśmy 631 jednostek. Najwięcej. Najwięcej straciła Jerozolima? Naprawdę? Najwięcej Jerozolima straciła? A nie, najmniej. No tak. Się tutaj zdziwiłem jakoś. Najmniej straciła Jerozolima. Zburzyliśmy najwięcej budynków. Straciliśmy najmniej budynków. Przejęliśmy 5 jednostek. I Jerozolima też. To były tylko budynki w sumie. I mieliśmy aż 100 armii. Najwięcej. W gospodarczym drewno i żywność zebrał Saladyn najwięcej. My kamienie i złoto. Z handlu przychód mieliśmy 8000 ponad. No i daniny wysłaliśmy jako jedyni. Technologiczny, no wszyscy od razu byli w erze Imperium, więc tutaj nic nie ma. Procent odkrytej mapy 79%. Najwięcej odkryliśmy, o. Jak wcześniej grałem, to Ryszard mocno chodził po mapie i on miał najwięcej wtedy procent odkrytej mapy, największy procent. Technologie Jerozolima i Saladyn wydaje mi się od początku mają wszystkie te technologie rozwinięte swoje. Społeczny. Mamy 8 zamków łącznie. Saladyn miał 4. Dwie relikwie zdobyliśmy. Saladyn tylko 360 zł zdobył z tej jednej relikwii, my 3500. Ale on miał najwięcej mieszkańców. No i linia czasu. Damaszek tutaj zniknął w trakcie rozgrywki.
No, Jerozolima nigdy nie była zbytnio. Najwięcej Saladyn i my. No i Ryszard też się tutaj troszkę popisał. No dobrze, to będzie już koniec tej kampanii. Następnym razem będziemy zaczynać nową historię z nową postacią i z nową cywilizacją.